Co to są memokarty? Memokarty to jest taki jakby wasz własny kurs, na którym macie wpływ, co tam się może znajdować. I teraz, jak z powrotem wejdę w ten kurs angielski
A sombrero.
na angielski B jeden no problem, to zobaczcie, w jaki sposób możecie dodawać słówka do tych memokart. Pierwszy ze sposobów to jest pod trzema kropeczkami. Po prostu można wpisać memokartę z ręki. Ja sobie wpiszę tutaj na przykład important. Wpisuję odpowiedź ważny, można też odwrotnie oczywiście i zapisujemy. I
A sombrero.
ta karta pojawi nam się w naszych memokartach. Co jeszcze można zrobić? Można zaznaczyć dane słowo, wyszukać je w słowniku i tutaj za pomocą tej ikonki dodać ją również do memokarty, do sombrero, po polsku też sombrero, zapisujemy i jesteśmy.
A sombrero.
Można również poprzez wyszukiwanie słowa w kursie, zobaczmy na przykład, czy znajdziemy w tym kursie słówko, no powiedzmy impossible.
He thinks it's impossible to go on holiday in the Alps without spending a lot of money.
Roger, will you spend your winter
Jest, zatrzymam. Znaleźliśmy słówko impossible, jeżeli chcemy je również dodać do memokarty, tutaj zamykając, można to zrobić ręcznie albo zaznaczyć i przejść przez słownik i dodać jako memokartę. W ten sposób można dodawać w kursach. Jeśli chodzi o dodawanie memokart z dialogów interaktywnych, też jest taka możliwość. Ja zaprezentuję inną kartę, bo sobie przygotowałam taki dialog interaktywny, żeby Wam pokazać. Jesteśmy w dialogu, przerobiliśmy i po każdym takim dialogu mamy możliwość dodania dziesięciu memokart. Jak to zrobić? Wystarczy kliknąć na dane słowo i to nam się już dodaje do naszych memokart, będzie to w naszym kursie.